Ja, ja mam takie ambicje, że ja nie chcę rozpierdalać kasy, ja, ja, ja jestem w stanie zrobić wszystko, żeby po prostu na przykład w przyszłości nie było takiej sytuacji, że powiedzmy e, dziecko idzie do szkoły, a nie wiem, w domu nie ma co jeść czy coś, albo e, że nie mogę sobie pozwolić na to, żeby dziecku swojemu dać, e, nie wiem, choćby głupie pięć złotych, żeby sobie coś do jedzenia kupił, czy do picia, czy coś. I jestem stara. Jedyne, co z takich rzeczy wykminiłam, to rzeczy, które ewentualnie mogą poprawić moją kreatywność. Bo ja, ja, ja jestem z wiekiem coraz to mniej kreatywna. Jakie, jakie, kiedyś byłam tak kreatywna, a teraz naprawdę jestem tak mało kreatywna, że na przykład e, teraz przy, teraz bym się kurwa cieszyła, jakby ktoś mi kupił, nie wiem, e, sto gram borówek. Naprawdę, jakby ktoś mi kupił borówki, ja bym była najszczęśliwszym dzieckiem na świecie. Albo winogrona, albo mango, albo nie wiem, głupie puzzle, kurwa, takie tysięczne, co mi mózg by przynajmniej rozwinęły i musiałabym się nad nimi nagłowić. Albo na przykład ja kiedyś pamiętam, miałam taką książkę na przełomie jeden trzy podstawówki, e, gdzie było tysiąc matematycznych zadań i na przykład teraz taka książka na tysiąc matematycznych zadań, ale na podstawie wiedzy matematycznej, którą już mam, e, czy którą dopiero nabywam, aczkolwiek na poziomie, na którym jestem, nie? Mnie by taka rzecz ucieszyła, nie? Mnie by sudoku ucieszyło, czy krzyżówka. Naprawdę. Jakieś ciuchy też wiadomo, bo będę za niedługo zamawiać, bo mam, mam, mam też w głowie takie coś, no że muszę, nie? Bo jakby ja praktycznie nie mam ubrań, bo mi wszystko siostry zabierają. No ale naprawdę mnie tak nie ciągnie do kupienia ubrań czy kosmetyków. Mnie bardziej ciągnie na przykład do tego, a kupię sobie kurwa kolejne płótna, y, jakiś jeszcze taki pędzelek, żeby móc mniejsze elementy robić, y, jakieś farby i jebnę kilka obrazów, y, i te kilka obrazów pójdzie za ileś tam, to już będę miała na kolejne i tak ta kasa będzie więcej i więcej i więcej. Czy uważacie, że to jest dobra podstawa, żeby myśleć, że jestem stara? Bo jeśli tak, to się nie dziwię dzieciom, które mi mówią na chodniku, przechodząc obok mnie, dzień dobry.